Za oknami śnieg, mróz, wichury, a na moim ramieniu powiew egzotyki z Ameryki Południowej, Ara ararauna. Okres zimy jest bardzo specyficzny dla naszych pierzastych przyjaciół. To, co Państwu powiem, dotyczy wszystkich ptaków, zarówno małych papużek falistych, jak i żako, amazonek, czy wreszcie olbrzymich ar. Wszystkie one pochodzą z zupełnie innego środowiska i wymagają zapewnienia im odpowiednich warunków właśnie teraz, szczególnie w okresie zimowym. Przede wszystkim długość dnia. Teraz, gdy zmierzch zapada bardzo szybko, bardzo późno następuje wschód słońca, ta ilość godzin widnych jest zdecydowanie zbyt mała dla naszych pupili. Musimy przedłużyć im dzień. Nie ma już w tej chwili żadnych problemów z nabyciem odpowiednich żarówek przystosowanych specjalnie dla ptaków. Emitowane przez nie światło nie jest odbierane przez ptaki jako pojedyncze błyski, ale tak jak jest odbierane to przez nasze ludzkie oko, które posiada pewną bezwładność i te pojedyncze błyski zlewają się w jedno widmo. Ponadto, jeśli chodzi o ptaki, bardzo istotne jest, aby emitowały również promieniowanie U V B zastępujące światło słoneczne, którego niedobór może być bardzo niebezpieczny, szczególnie dla ptaków młodych, rosnących, bo tylko dzięki właśnie promieniowaniu słonecznemu mogą one odpowiednio budować swoje kości. Drugą sprawą niezmiernie istotną w okresie zimowym jest zapewnienie ptakom odpowiedniej wilgotności powietrza. W okresie grzewczym, kiedy powietrze jest nadmiernie wysuszone i jeżeli nie mamy odpowiednich nawilżaczy, można stosować naczynia o dużej powierzchni parowania postawione w pobliżu miejsca przebywania ptaków. Ponadto niezmiernie istotne jest przez cały rok, a w okresie zimowym szczególnie, skrapianie, zraszanie piór ptasich spryskiwaczami. Dwa, trzy razy w tygodniu w zupełności wystarczy, a kondycja ich upierzenia będzie zdecydowanie lepsza. W okresie zimowym niezmiernie istotne jest żywienie. Podawane ptakom owoce i warzywa nie mają tak dużej ilości witamin jak w pełni sezonu letniego, a ponadto nowalijki obarczone są ryzykiem, że zawierają substancje nieodpowiednie dla ptasiego zdrowia.
Ponieważ niedobór witamin może spowodować perturbacje zdrowotne, należy w okresie zimowym szczególnie suplementować dietę witaminami. Szczególnie istotne jest podawanie witaminy A i witaminy D trzy. Należy jednak bardzo uważać, aby nie podawać tych witamin w nadmiarze, ponieważ w przeciwieństwie do innych witamin, witamina A i witamina D trzy nie są wydalane z organizmu. Dlatego trzeba robić to koniecznie pod kontrolą weterynaryjną. Ostatnio często jestem pytany, czy w okresie zimowym można wychodzić z papugami na spacer. Wiąże się to chyba z dużą popularnością szelek umożliwiających podróżowanie na zewnątrz właścicieli ze swoimi pupilami. Rzeczywiście wiele papug przebywa przez cały rok w wolierach zewnętrznych i absolutnie im to nie szkodzi. Tym niemniej jednak, jeśli takiego jak tutaj pupila, który na co dzień przebywa w temperaturze pokojowej osiemnaście dwadzieścia stopni, nagle wyniesiemy na zewnątrz, gdzie temperatury często są poniżej zera, dozna on szoku termicznego. Papugi bardzo źle znoszą gwałtowne zmiany temperatur. W przypadku wyniesienia papugi z ciepłego miejsca do miejsca, gdzie temperatura jest zdecydowanie niższa, może to spowodować przeziębienia, ale najbardziej niebezpieczne są przypadki, jeśli papuga, która przez dłuższy czas przebywała w temperaturze bardzo niskiej, zostanie przetransportowana do miejsca o zdecydowanie wyższej temperaturze. Wiąże się to z budową papuzich, a właściwie ptasich kości. Część z nich to tak zwane kości pneumatyczne, których struktura wewnętrzna przypomina plaster miodu i aby zapewnić odpowiednią wytrzymałość, a jednocześnie lekkość, wypełniona jest w części powietrzem. To właśnie powietrze w przypadku, jeśli ptak zostanie gwałtownie ogrzany, rozpręża się, wywołując uszkodzenia wewnętrzne i może to spowodować nawet śmierć ptaka. Dlatego jeżeli zdarzy się przez jakiś przypadek, że ptak podczas transportu zostanie oziębiony, na przykład zepsuty samochód, czy jakaś inna niespodziewana okoliczność i będzie przebywał przez dłuższy czas w bardzo zimnym miejscu, nie wolno wnosić go od razu do ciepłego pomieszczenia, ponieważ będzie to dla niego bardzo niebezpieczne.